Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się na terenie Stoczni Gdańskiej. Dawniej ta część stoczni była zwana Stocznią Cesarską. Jest dostępna dla odwiedzających. Można tutaj odwiedzić, obejrzeć dźwigi, obejrzeć stocznię, jak kiedyś wyglądała praca tutaj. A spotykamy się dlatego w Stoczni Gdańskiej, ponieważ <clears throat> ze Stocznią Gdańską związane są losy Leona Niemczyka, kolejnego artysty, którego losy, życie i twórczość związana jest z Wybrzeżem, z Gdańskiem, z Trójmiastem, też z Gdynią. Są różne wersje, ale więcej są różne wersje. Część z nich mówi o tym, że Leon Niemczyk pracował w stoczni w Gdyni, ale większość jakby tych wersji, które znalazłem, mówi o tym, że jednak to była Stocznia Gdańska. Leon Niemczyk, zanim przybył do Stoczni Gdańskiej, to miał bardzo burzliwe losy wojenne. Urodził się w 1923 roku. Także w czasach wojny już był nastolatkiem, już był młodzieńcem. I śladem swojego brata Ludwika w 1942 roku wstąpił do AK. Tutaj był w podchorążówce, wykonywał tak zwany mały sabotaż. No i w 1943 roku, jak opowiada sam Niemczyk, też potwierdzają to inne źródła, został zamknięty przez gestapo. I podobno, on tak mówi, że po prostu uciekł przez okno z aresztu gestapo. Musiał uciekać wtedy został postrzelony w nogę, też niektóre źródła o tym mówią. Musiał uciekać z Warszawy, przeniósł się do Krakowa na kilka lat. Tam w Krakowie znalazł posadę i się ukrywał. Ale w lipcu 1944 roku, kiedy zbliżało się powstanie warszawskie, jego brat Ludwik poprosił go, żeby wracał do Warszawy, bo będzie powstanie. I on wrócił do Warszawy i brał udział w powstaniu. Co ciekawe, no tak czynnie uczestniczył w tym powstaniu warszawskim. Przechodził kanałami, przenosił broń, żywność, potem przenosił też rannych kanałami ze Śródmieścia na Stare Miasto, na Starówkę. No ale został po tym powstaniu warszawskim jakby ujęty przez Niemców i kiedy byli przewożeni pociągami z Pruszkowa, to po prostu nie wiadomo dokąd, prawdopodobnie ludzie z powstania byli przewożeni do Niemiec. No uciekł z tego pędzącego pociągu, wyskoczył. To <laughs> kolejna jakby ucieczka, dosyć spektakularna Leona Niemczyka. No i wtedy po tej ucieczce ukrywał się oczywiście, trafił do Wrocławia, ale w Jakby kiedy szedł front po prostu rosyjski pod Wrocław, to Leon Niemczyk został wywieziony. Był tam robotnikiem we Wrocławiu, pracował przy torach kolejowych, przy budowie torów. Jak inni robotnicy został wywieziony do Niemiec na roboty. Na roboty no, rolne. Został wywieziony po prostu na tereny rolnicze pod Norymbergę. Miał szczęście, bo wtedy przybyli Amerykanie w marcu 1945 roku. A jako że została potwierdzona jego tożsamość przez jego brata, który był w Londynie jazzmenem, potwierdził, że tak, że to jest ta osoba, że nazywa się Niemczyk, że działał w powstaniu, działał w AK i Amerykanie go zaakceptowali. Został tłumaczem, bo znał dobrze język angielski i w ogóle wstąpił do armii Pattona, do piechoty. Co ciekawe, potem został szoferem jednego z pułkowników, a po czasie, tak mówi kilka źródeł, sam Niemczyk tego nie potwierdza, nie mówi tego, nie czytałem w wywiadach, żeby wspominał o tym, ale są takie źródła, które mówią o tym, że został szoferem samego generała Pattona. Wspomina o wstrząsającym takim wydarzeniu, jakim było, że ta armia Pattona wyzwoliła obóz żeński, obóz koncentracyjny, w którym widział wstrząsające obrazy. Następnie znalazł się we Włoszech, czyli te losy go rzucały po Europie. Znalazł się we Włoszech i postanowił wracać do Wrocławia w poszukiwaniu swojej mamy. Odnalazł ją, tak jak i odnalazł też brata. No ale jakoś nie za bardzo podobało mu się w tej Polsce, nowej Polsce Ludowej, bo te rządy komunistyczne były coraz bardziej wprowadzane, walka z tak zwanymi wyklętymi, walka z AK, Korpus Bezpieczeństwa Wewnętrznego i tak dalej, UB, Urząd Bezpieczeństwa, dosyć taki bezwzględny. I postanowili z bratem uciec przez granicę południową i zostali w Cieszynie właśnie przez Korpus Bezpieczeństwa Wewnętrznego ujęci. Niemczyk wspomina o tym, inne źródła nie wspominają, ale on mówi o tym, że był i na zamku w Cieszynie zamknięty, męczony, torturowany i był potem przewieziony do Krakowa, a z Krakowa do Warszawy, do więzienia UB, gdzie spędził pół roku i próbowano z niego wydobyć, wyciągnąć to, czy był w tym AK, czy nie był. On się nigdy nie przyznał do tego, że był w AK, został zwolniony potem. O co zresztą miał żal do brata, bo brat się przyznał, że był w AK i brat dostał dożywocie, Ludwik. Wyszedł w 51, brat wyszedł w 51 dzięki amnestii na wolność, ale bracia się jakby poróżnili o tą sprawę, bo zmarła wtedy mama ze zmartwienia, że brat Ludwik po prostu będzie miał dożywocie i tak dalej. I Leon miał pretensje do Ludwika, że tamten się przyznał w ogóle do tego, że działał w AK.
I bracia właściwie do śmierci Leona właściwie byli poróżnieni. Może być też inna wersja tej historii, że Ludwik miał pretensje, że jakoś za wcześnie został Leon zwolniony z tego więzienia. Do końca nie wiemy, jak było tak naprawdę. Nie? Jakby taka bardziej powszechna jest wersja, że jednak to Leon miał pretensje do Ludwika, że się przyznał. Bo mieli się nie uzgodnili, że się nie przyznają do tego, że działali w podziemiu i w AK. No i Leon znalazł się w Gdańsku, zwolniony z więzienia, dlatego, że chciał uciec za granicę. Teraz przez granicę północną postanowił uciekać. Zatrudnił się w stoczni i jak sam pisze, no po to i mówi, po to, żeby po prostu jakimś statkiem wyremontowanym, na przykład na rejsy próbne i tak dalej, żeby wyskoczyć z tego statku na wodach neutralnych i przepłynąć do jakiegoś kraju, czy to na północy, czy na zachodzie Europy. Bardzo liczył na swoje umiejętności pływackie. Ale się zorientowano tam i przesunięto go do księgowości. Nie pracował przy statkach. Wtedy też na terenie stoczni działało takie koło amatorskie teatralne, do którego zaczął uczęszczać. Jakoś zainteresował się aktorstwem. Jak wspomina, to może jego umiejętności aktorskie rozpoczęły się i zapał do aktorstwa wtedy, kiedy po prostu starał się uniknąć UB. Wtedy, kiedy przebywał pół roku w więzieniu, był przesłuchiwany, torturowany i tak dalej, dobrze grał osobę, która nigdy nie uczestniczyła w ruchu oporu polskim. Wtedy też przybył na Wybrzeże, działał wtedy Iwo Gall, taki wskrzesiciel teatru polskiego na Wybrzeżu, który przybył tutaj, Iwo Gall przybył między innymi z Barbarą Krafftówną, z Bronisławem Pawlikiem, znanymi osobistościami, osobowościami polskiego teatru i filmu. I odtworzył na przykład teatr, znaczy odtworzył, założył Teatr Wybrzeże w Gdyni. Teatr Wybrzeże potem działał też we Wrzeszczu, działał też w Sopocie, we Wrzeszczu w Gdańsku. I założył studium teatralne, do którego Leon Niemczyk zaczął uczęszczać. Tam jakby złapał tego bakcyla teatralnego i aktorskiego. No następnie nigdy nie skończył, co ciekawe, studiów aktorskich. Zdał jakby eksternistycznie ten egzamin na podstawie swojej pracy w teatrze w 1952. Zdał eksternistycznie. Wystąpił w jednym przedstawieniu. Niecały rok działał w Teatrze Wybrzeże, pracował w Teatrze Wybrzeże. Nie wiemy, gdzie mieszkał w Trójmieście. Niedługo mieszkał.
I generalnie to ślad pozostaje taki, że wystąpił w spektaklu Ludwika Sempolińskiego, w reżyserii Ludwika Sempolińskiego, Żołnierz Królowej Madagaskaru w 1949, ale już w tym samym roku zaczął pracować właściwie w Łodzi. On bardzo polubił Łódź, bo tam była szkoła filmowa, bo tam był taki ferment artystyczny i twórczy. I na całe życie właściwie związał się z Łodzią. Urodził się w Warszawie, a związał z Łodzią. Co ciekawe, nazywany jest Leonem Zawodowcem. Pamiętamy ten film Leon Zawodowiec. A ten przydomek nadali dziennikarze i krytycy i aktorzy Leonowi, ponieważ rzeczywiście był zawodowcem. On mówił, że przyjmuje każdą rolę. On grał w 400 filmach, w 60 NRD-owskich, jeszcze iluś tam zagranicznych. Związał się w ogóle z wytwórnią niemiecką. On był w ogóle gwiazdorem w NRD. On dostał nagrodę państwową, aktorską i nagrody filmowe zdobywał. Grał w tylu filmach niemieckich, że był, no co ciekawe, polski aktor był gwiazdorem w kinie niemieckim, grał też w filmach czeskich i tak dalej, w tych obszarze demoludów. Jak mówię, no grał w 400 filmach polskich, w teatrze telewizji oczywiście. Jako jeden z pierwszych aktorów zakończył karierę teatralną w 1979 roku. Leon Niemczyk stwierdził, że on po prostu się poświęca filmowi, on ma tyle roboty. On mówił, że po prostu ma na 3 lata kontrakty w NRD, więc on musi z teatru zrezygnować, bo po prostu on nie ma czasu, nie? I został tylko aktorem filmowym, co się rzadko zdarza, bez żadnego etatu i tak dalej. Czyli działał w filmie i w serialach, pamiętamy go, Złotopolscy, telenowele, Klan i tak dalej. Przyjmował każdą rolę, jeśli tylko miał czas. Najważniejsze jego role, niezapomniana rola dziennikarza w filmie Nóż w wodzie Polańskiego. Niezapomniana po prostu ta rola, film był nominowany do Oscara jako pierwszy polski film. Nieanglojęzyczny, tak zwana kategoria, i po prostu Leon Niemczyk stał się wtedy gwiazdą formatu międzynarodowego. Nawet tam, co ciekawe, taka polityka była dosyć nieciekawa na naszych władz i tego związku jakby filmowców polskich. Przychodziły dla niego propozycje, przychodziły na przykład do teatru, przysyłali do wytwórni filmowych zaproszenia i te zaproszenia były chowane, niszczone, w koszu lądowały. On nie wiedział o tych propozycjach. Szczęśliwie tam przypadkiem ktoś przyjechał na przykład i specjalnie o niego zadbał, że po prostu no kurczę, przecież zaprasza. Znaczy przyjechał ten reżyser i zapytał go chyba ze Stanów, zapytał go, dlaczego ty nie chcesz tej roli przyjąć? On mówi, ja nic nie wiem, nie? W ogóle. Okazało się, że to wylądowało w koszu i zagrał w tym filmie tego reżysera Litwaka w końcu.
I tak było też z innymi rolami, ale szczęśliwie rzeczywiście zagrał tych ról multum i spełnił się jako aktor. Pamiętamy go też z roli w filmie Pociąg głównej, bo w ogóle debiutował u Kawalerowicza, a Pociąg jest filmem Jerzego Kawalerowicza. Film Pociąg jest niezapomnianym filmem, gdzie Leon Niemczyk gra lekarza. Zagrał, pierwsza jego rola to była w filmie Celuloza właśnie Kawalerowicza. Tak zaczął swoją karierę w filmie. Właściwie no, jego epizod jakby na Wybrzeżu nie był zbyt długi, ale Leon Niemczyk jest jednym z najbardziej znanych aktorów w Polsce. Warto wspominać jego rolę, zwłaszcza na przykład w rękopisie znalezionym w Saragossie, czy właśnie, jak wspominałem, Pociąg, Nóż w wodzie. Te wszystkie role zapisały się bardzo mocno w kinematografii polskiej. Cały czas, jak zawsze wspominam, można aktorów oglądać dzięki zapisowi elektronicznemu czy celuloidowemu. Można oglądać w kinie, w teatrze, można oglądać w internecie. Także do tego zachęcam i zachęcam do tego, żeby oglądać filmy z Leonem Niemczykiem. Życzę wszystkiego dobrego, dużo słońca, odpoczynku i zdrowia.